Halo, halo, z tej strony Easiv. Tak, oczekiwania, przepowiednie w końcu się spełniło. Tak więc jesteśmy w grze Underlords, czyli to jest to samo co Teamfight Tactics i Auto Chess od Drodo i Auto Chess mod do gry Dota. I jeszcze coś słyszałem, że Epic Games, Fortnite mają też coś takiego robić, ale nie mam pojęcia, czy w końcu to zrobili, czy nie. W każdym razie oryginalnie stworzyli to Drodo, czyli taka chińska firma, która... Firma? No chyba tak. I oni zrobili moda do gry Dota 2. Później z tego powstał no, taki, można powiedzieć, trend i teraz wszyscy grają w gry Auto Chess. I ja też gram, a że gram głównie w Dotę, a nie w Lola, to gram sobie w Underlordsy. Poza tym powstało to jako mod do gry Valve, więc wszystko będzie jak należy. Graj! Tryb wieloosobowy. Mam nadzieję, że nagrywa mi się to dobrze, bo ustawiałem to trochę, a no, bądźmy dobrej myśli, tak? Runda pierwsza, rozgrzewka. Dobra, więc tak. Gramy na poruczników, ja jestem szef 1. Mam grę w polskiej wersji językowej, aczkolwiek no, przeszkadza mi to trochę mimo wszystko, bo jednak te nazwy po angielsku tak bardzo się przyzwyczaiłem do nich. Ale jakoś to przeżyjemy. Może będzie to dla was bardziej czytelne, przez to, że będzie to po polsku. Pójdziemy sobie na początek w Warriorów, bo powiedzmy, że pierwszy odcinek to nie chcę jakoś czołkować mocno. Dlatego pójdziemy sobie w dość prosty buildzik. Oczywiście to też wiadomo, że na wyższym poziomie to nie jest tak, że o, na przykład chciałem sobie pójść w Assassinów, albo chciałem sobie pójść w Warriorów, albo w Knightów, albo cokolwiek innego. To bardziej wygląda tak, że bierzesz to, co ci gra podsunie. Na przykład teraz każe mi iść w demonów, w wynalazców, albo wziąć item, który jest... W sumie nie jest taki zły. W sumie nie jest taki zły. O. Bierzemy sobie jego. Kurde, wziąłbym ją też, ale nie mam golda, jak sami widzicie, bo wtedy miałbym już od razu feral combo, bo brakuje mi jednego. Ale możemy liczyć na to, że w rundzie trzeciej dostaniemy jeszcze jednego wojownika i będzie te 10 pancerza, które będzie takie <laughs> no takie super.
W ogóle w co idą nasi przeciwnicy? Dwóch ogrów. Tutaj też... A to jestem ja. <laughs> Wow, Warriorzy. Tutaj ten idzie we wszystko. Ten idzie w builda, którym właśnie mówiłem, że Feral. To co chciałem wziąć. Knighci. Warriorzy. Ten coś pod Warlocków. Dobra, co dostajemy? To jest fajne. To jest naprawdę value point. 4 wybory zamiast 3. Im szybciej to dostaniecie, tym jest lepiej. Jestem szefuncio 1, więc możecie mi zaufać. Chociaż tak naprawdę to... O, idealnie. Jego też sobie weźmiemy. I mamy po jeszcze jednym. Jak mamy trzech jednogwiazdkowych, mamy jedną trzygwiazdkową. Ach, jedną dwugwiazdkową. Jak mamy trzy dwugwiazdkowe, mamy jedną trzygwiazdkową jednostkę. Jeżeli graliście w jakąś tego typu grę, to akurat na tym wszystkim polega, więc nie powinniście mieć większego problemu. Aczkolwiek mówię to, gdyby ktoś nie wiedział, bo nie wiem, na przykład zastanawia się, czy opłaca się grać w tego typu gry, albo nie opłaca się grać w tego typu gry. O. Fajną ma tą taką otoczkę. Nie wiem, czy nagrywa mi się w sumie kursor. W każdym razie Axe, ten czerwony ziomal, ma taką otoczkę dookoła niebieską, bo ma na sobie ten item. I w sumie nie wiem, czy oni go nie zbufowali. Znaczy, on jest dobry właśnie na takich tanków, bo oni więcej obrażeń otrzymują niż zadają. No tylko Axe nie ma jakiegoś mocno utility, znaczy ma właśnie typowo utility. Trolle. Pójdziemy bezpiecznie, weźmiemy sobie po prostu 250 HP. I może to damy jemu, a to damy jemu. Tak, no. No i dupa, że tak powiem, bo nie ma <laughs> nic, co byśmy chcieli. Ale weźmiemy sobie tych dwóch warlocków, bo jako że jest dwóch, to zawsze, nawet jeżeli ta dwójka, w sensie dwugwiazdkowa jednostka, jakoś niespecjalnie komponuje się z twoim pomysłem na grę, to i tak je brać, dlatego że może być tak, że długo ci nic nie wypadnie i to ci pozwoli chociażby przetrwać kilka fal. Dobra, mamy pierwszą potyczkę z tym ziomalem, AGG Easy. I on ma dwupoziomową sarenkę, która za chwilę odpali heala i przegraliśmy to. <laughs> To nie ma opcji, patrzcie, jeden hit, odpala heala, no i cyk. <laughs> Koniec. No niestety. Jak ktoś ma dwójkę sarenkę na początek, to to jest... No i w odróżnieniu od Lola tu jest tak, że no może to jest w sumie trochę gorsze, że nie walczymy przeciwko między sobą naraz, tylko atakujemy randomową osobę, ja atakowałem jego, on odparł mój atak i broniliśmy się przed tą osobą, która mnie zniszczyła. No i tak jak mówiłem, mamy teraz dwójkę, cyk.
Czy ktoś mnie stąd interesuje? No kurde, szczerze to nie wiem. Ale tego Razora mogę wziąć, bo on ma bardzo fajny skill. No dobra, to zostawmy tak. Może wygramy, może nie. Zależy, kogo dostaniemy. Ale już mamy jedną dwójkę, więc okej. On ma jedną dwójkę, ale to tylko z komba druidów. I ma CM-kę. Oni nie mają jakichś bardzo powerful skillów. Wydaje mi się, że tylko healnij go, Warlock. Tego Tony'ego, szybko. Dobrze, dobrze, patrzcie, jaki heal. To się nazywa value. Tylko wciąż nie wiem, czy to wygramy. No nie, to drzewo jest posrane. Jezu, ale ta walka jest długa. I ona się leczy cały czas. Z czego? Co ona ma? O Jezu, ona ma większy regen <laughs> niż Axe jej zadaje. Shit. No i wypadłem jakoś z dobrej strony w tym pierwszym odcinku, czy jakby to tam zwał, serii, I guess. A, fuck. K, k. No nic. O. To już jest coś. I możemy sobie wziąć ogra, możemy sobie wziąć level upa. I teraz mamy dwa komba. Jego przydałoby się puścić gdzieś tak do środka, dlatego że związane krwią. Gdy on zginie, to wtedy on zadaje 100% więcej do końca walki. Więc tak naprawdę ogr to jedyne, co ma zrobić, to dostać trochę depsa, rzucić buffa i zdechnąć. No taka jest przykra prawda, ale taki on ma właśnie, no jak to się zwie, takie przeznaczenie ma. O, to jest właśnie Razor, on puszcza tą taką. Shit, zgubiłem mój, no, kursor. Ale wygląda na to, że chyba to wygramy. Tak. Powinniśmy to wygrać. Okej, boys and girls, eventually. Pierwsza wygrana. A, i tu można robić yo. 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 <laughs> Trzy yo. To jest fajne. O, i teraz akurat walczymy z tym gościem i się przed nim bronimy. I on ode mnie też oberwał. Nie spojrzałem ile. A może wy będziecie widzieć. O! O! No i that's what I'm talking about. To jest to. Moglibyśmy ich przesunąć w sumie o jeden na środek. Tak. I w sumie nie wiem, czy on nie powinien tego mieć.
To jest trudna decyzja, bo jak mówiłem, wiecie, jakie on ma przeznaczenie. On ma wbić się, zginąć, no ale jakoś średnio mu idzie ginięcie. No, nie żebym był jakiś, wiecie, jakimś sadystą, że chcę, żeby zginął, ale nie, dobrze sobie radzimy. No i w sumie teraz to... Nie, jednak było lepiej, żeby na tasku to było. Ale i tak chyba wygramy. Niestety nie wygramy. <laughs> Shit. Yo. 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 Oh, fuck. Dobra. Czyli to był błąd. To powinno być na nim. Mam 31 golda, czyli więcej niż ci ludzie, aczkolwiek no. O! Cool. Cool. Totally cool. I wydaje mi się, że wziąłbym Slardara, bo on jest, widzicie, on jest za 1, on jest za 2, czyli on jest na pewno lepszą jednostką, a on też jest warriorem i żadne jego combo specjalnie się tutaj nie, wiecie, nie kombi zresztą. No, ale mamy 4 dwójki, dude. To powinno bez problemu pójść. Czy ten ziomuś ma pasywkę, że wynalazcy wybuchają? Nie ma, więc powinniśmy to chyba wygrać. Dobrze. Axe za chwilę rzuci kola. Dobrze, dobrze, idealnie. Mamy to. Ale powiem, że wyrównane. Nie! Nie! O, ty mechamistrze zapluty. No cóż. O. Mamy teraz jeszcze Feral Combo. Ich sobie też weźmiemy. A, zupgrade'ujemy sobie i teraz tak. Damy sobie jeszcze jego. To weźmiemy i to weźmiemy. Mamy 0 golda. Nie wziąłem dwóch takich, ale no totalnie nie idę w tych, jak oni się zwą, wynalazców. Jak to się dzieje, że tyle tych ludzi ma tak dobre armie? Jest dość wyrównane, bo na przykład często bywa tak, że jest gościu, co ma 100 HP na samej górze i nikt go nie tknie przez, nie wiem, 20 rund. O, ten Razor bardzo dobrze, bardzo ładna kontrybucja do teamfighta.
Hype. Mamy to. Mamy to. I walczyłem z kimś, kto jest jeden wyżej ode mnie, więc... Co prawda ja wydałem całego golda, mam 6. level, przez co on ma 50 golda, ja mam 47, ale priorytetem jest mimo wszystko, żeby wyczyścić boarda, żeby wygrać. Bo jak macie dużo HP w lejcie, to naprawdę pomaga. Bo może będziecie mieli 20 golda więcej, ale z tych rolów nie dostaniecie nic, na przykład. Okej, runda 10. Od rundy 10 co 5 rund jest runda na przerwę, gdzie walczy się z neutralnymi mobkami i z nich dostaje się te, no, itemki. Walczcie! Ale <laughs> pępki ma. <laughs> Zauważyłem. Jak on sześciopak. <laughs> Słolo golemy. No, poszło łatwo z golemami. Taka gadka mi siadła, że nawet nie wiem, czy będę jakkolwiek to edytował. Yo. Tak. Tak. Tak, to na pewno. Może tak. No, wydaje mi się, że to będzie dobre. No i wciąż nie mamy nic, ale mamy teraz 10 golda, a jest coś takiego jak Interest Gold. Wybaczcie, trochę dużo informacji naraz, ale tak naprawdę to informacje o tej grze już powoli mi się kończą, takie czysto teoretyczne, bo reszta to będzie po prostu jak jednostki działają. Ale tak, dostajemy 10% z tego, ile golda mamy, up to 50 golda. Czyli 10 golda dostajemy 1. 22, 33, 44, 55 i więcej niż 5 nie można dostawać. Dlatego fajnie jest trochę sobie przyżydzić golda, żeby móc później więcej dostawać, żeby mieć później na rolę. No i teraz nasza armia już trochę urosła w siłę. Z początkowo takim ciężkim startem. Z goldem stoimy, no nie najlepiej, ale też nie najgorzej. Będzie się nam teraz akumulował przez interest. No. Czekamy teraz, aż nam się pojawią nowe jednostki, bo Jezu. Ty. W co moglibyśmy dalej pójść? W ogóle mamy dwóch magów, nie? O.
Albo moglibyśmy pójść w więcej wojowników, aczkolwiek i tak mamy 19 golda, więc kupimy sobie ich. No. No i tak zostanie to na razie. Problem jest w tym, że jeżeli chcemy składać trzeciopoziomowe jednostki tak dość w early, no to jest taki problem, że później brakuje nam miejsca tutaj na ławce, bo to się ławka tak naprawdę nazywa. Wow, gość ma dwóch... Ma bardzo podobny team do mnie, tylko Huffin McPuffin. To jest on. Ale on idzie pod troszeczkę inne rzeczy. Ja mam Warrior Buffa. Chyba to mamy. No, aczkolwiek powiem, że wyrównanie dość. Bo nasze teamy są bardzo podobne. Aczkolwiek aczkolwiek znowu używam tego słowa. 10 pancerza i 10% ataku to jednak jest sztos. 8 golda, cool. Czy idziemy w dzicy wojownicy? Chyba bym poszedł w to. I wtedy bym mógł sprzedać Razora. Tak. I wtedy kupiłbym jego. I kupiłbym jego i zostałem 20 golda idealnie na 2 golda z odsetek. Czy tam interest golda. Okej, on ma magów. Pytanie brzmi, czy oni zdążą na tyle... O Jezu, nie, on jest drugopoziomowy. O nie, patrzcie, on dobrze, kastuje w złą stronę, ale patrzcie, ile on zada. Dół. No, potężny damage. <laughs> Dobrze, piesku. Drapieżny wilk. No i właśnie w ten sposób drapieżny wilk wygrał nam rundę. Powiedziałbym easy łatwo, aczkolwiek nie było easy łatwo. Yo.
Yo.
Yo. O, damn, son. Dobra. Jeszcze szósty level, aczkolwiek muszę się mam taką tendencję właśnie, że zawsze jak wracam do nagrywania, mam takie jedno słowo, które tak przytyka do mnie i używam go cały czas. Tym razem padło na aczkolwiek. Następnym razem padnie na coś innego. A on ma rycerzy. O, on ma rycerzy trollów. Ja cię.
Rycerze Trolle to jest taki najbardziej consistent build, taki najbardziej OP. No i widzicie, ma w ogóle fioletową otoczkę, znaczy, że ma seria zwycięstw 5, ja miałem 4. Dostałem teraz 11, ała. 11. Serio nawet nie wiem, czy tak nie będzie lepiej. I mamy przy okazji miejsce. No nic. W sumie to i tak jest 15 runda, teraz będą chyba... W 15 rundzie są chyba psy. Tak? Albo psy są w 20? Nie. W 15 są chyba psy. Zaraz się przekonamy. W każdym razie będzie 3 golda z odsetek, bo mam 30 golda. No, psy. Mam nadzieję, że nie będą takie efektywne jak psy mojego Lycana w wygrywaniu rund. A, widzę, że radzę sobie z nimi dość dobrze. W ogóle jaki task ma cooldown na tym? 7 sekund. No trochę. Trochę to jest. Okej. Plus, dajcie mi coś, nie wiem, Sand King na przykład. Albo jeszcze dwóch Warlocków, bo w ogóle mam trójkę za dwóch Warlocków w 16 rundzie, to jest... No, budki. Budki na manę są zawsze dobre. Budki na manę są zawsze dobre w każdym team compie.